Mamy dzisiaj także rywalizację bardzo skutecznych, jeśli chodzi o gole, ale także asysty dwóch rozgrywających w zespole gospodarzy. Szymon Sićko, trzydzieści sześć goli w drużynie gości. Antoni Łangowski, który rzucił czterdzieści osiem bramek. Największa w historii sportów halowych w Polsce flaga biało-czerwona, pięćset siedemdziesiąt siedem metrów kwadratowych. Towarzyszyć od tej pory będzie reprezentacją Polski kobiet i mężczyzn, a dziś inauguruje rywalizację w ostatnim meczu dziesiątej kolejki.